Myliłby się ten, który by myślał, że reporterzy Radia Biper Białej T V są tylko i wyłącznie na imprezach, jeżdżą go-kartami, spadają z nieba, rozminowują pola minowe. Również i biblioteka to jest miejsce, które często odwiedzamy. Staramy się pilnować najświeższych wydawnictw i tytułów, które się pojawiają. Pojawiają się w Miejskiej Bibliotece Publicznej Białej Podlaskiej. W tym momencie jesteśmy w dziale regionaliów. Ze mną Grzegorz Michałowski, kierownik tego działu, a jednocześnie redaktor naczelny właśnie tego pisma, Podlaski Kwartalnik Kulturalny. W ręku trzymam drugi numer, właśnie się ukazał. I za moment pana Grzegorza, Grzegorza zapytamy, co ciekawego jest w tym numerze, a jest bardzo dużo rzeczy. I zapytamy również o to, co ten kwartalnik kulturalny tak naprawdę wnosi w życie kulturalne Bialczan i Podlasiaków, a wnosi bardzo dużo. Ja tylko wspomnę o tym, że to jest miejsce, w którym publikują wiersze, między innymi właśnie dzięki panu Grzegorzowi, młodzi, Pols- młodzi podlascy literaci. Za moment też również o nich. Ja może wtrącę do tej rozmowy i rozpocznę ją w ten sposób, że Podlaski Kwartalnik Kulturalny jest popularnym wydawnictwem adresowanym do miłośników Podlasia oraz środowisk zainteresowanych problematyką wschodniego pogranicza kulturowego. To zostawiam, a o opis tego, tego zdania i tego, czym jest kwartalnik, to tak naprawdę zapytam właśnie pana Grześka.
No tak się składa, że rzeczywiście pogranicze kulturowe z tego względu, że mamy tutaj również artykuły nie tylko z Podlasia, ale od naszych przyjaciół z Białorusi, z Brześcia, są autorzy z Pińska na Białorusi, z innych ośrodków. Ostatnio dla nas pisze też jeden młody student artykuły, który mieszka w Baranowiczach o tematyce wojskowej z okresu przedwojennego. Także trafiają się różne rzeczy. W jednym z numerów z poprzedniego roku był artykuł przysłany przez pana, który mieszka w, na Syberii przy granicy chińskiej. <laughs> Także dlaczego tematyka regionalna? Bo okazuje się, że jego prapradziadek pochodził z naszego regionu, konkretnie z Podwohynia i przysłał tekst o swoim prapradziadku, który był zesłany na katorgę za udział w powstaniu styczniowym. Także zdarzają się bardzo różne y, osoby. Mieliśmy też teksty drukowane przez panią mieszkającą we Francji, mieliśmy przez pana mieszkającego w Izraelu, także trafiają się różne osoby. Tematyka nasza regionalna, ale nie wąska, nie tylko wyłącznie związana z Białą Podlaską czy z powiatem bialskim, szerzej Podlasie. I tutaj mogę wspomnieć, w ostatnim numerze kwartalnika jest artykuł o Drohiczynie, o komandorii drohiczyńskiej templariuszy, którzy w trzynastym wieku tam właśnie mieli swoją placówkę. Dosyć oryginalna, ciekawa sprawa, nikt o tym jeszcze nie pisał. Autorem jest Ernest Szum, mieszkający w Białej Podlaskiej. Zresztą przygotowuje również kolejne teksty do naszego kwartalnika. Czasopismo jest podzielone jakby na takich pięć części. Pierwsza część to jest artykuły i są to przeważnie dwa, trzy artykuły o charakterze naukowym. Następnie jest dział wspomnienia.
Jeden lub dwa.
Jeśli mogę tutaj właśnie, Grzesiu, Klementyna Szydłowska, to co zostało w sercu z lat okupacji powojennych lat. Bardzo ciekawe zdjęcia są akurat w tych, w tych wspomnieniach.
To są zdjęcia z jej rodzinnego albumu. Chciałem tutaj dodać, że to jest najstarsza osoba, jaka drukowała u nas tekst w Podlaskim Kwartalniku Kulturalnym. Ona w tej chwili ma dziewięćdziesiąt trzy lata. Najmłodsza, która drukowała, to jest szesnastoletnia Aleksandra Pieńkosz, której wiersze drukowane właśnie były w tym wieku, kiedy miała. Są bardzo różne osoby. Tak jak wspomniałeś wcześniej, promujemy młodych literatów, ale również tych naszych klasyków niejako, tych, którzy są uznani, cenieni, którzy mają już wiele tomików poetyckich wydanych, jak Henryk Kozak, czy Ryszard Kornacki, Ryszard Chojecki, Helena Romaszewska. Także to jest rozpiętość wiekowa, jest bardzo różnorodna, ale kierują się przede wszystkim wartością. Jak, jak to wartościowe są ich utwory. I, I rzeczywiście trafiają się nam w tej chwili osoby bardzo zdolne, w wieku siedemnastu lat piszące wiersze, znakomite, dorównujące poziomem tym osobom z uznaną, że tak powiem, dorobkiem, takie jak Katarzyna Sawczuk z Białej Podlaskiej, czy Joanna Sawicka z Zachajek, czy z Białej Podlaskiej Jakub Sęczyk, uczeń Liceum Staszica.
Na moment się zatrzymajmy. Powiedzmy również i, i, i o tym, że kwartalnik, Podlaski Kwartalnik Kulturalny to również bardzo często, a był również numer całkowicie e, poświęcony tekstom, tekstom satyrycznym. No tutaj w tym numerze jest Leszek Sokołowski, wybrane fragmenty z blogu anonimowego blogera, zimne piwko z pianką, komu w drogę, temu nogę.
No, Leszek Sokołowski od pewnego czasu coraz częściej pojawia się w naszym kwartalniku. Nie chcemy, żeby to było wyłącznie pismo naukowe, poważne czy popularnaukowe. Są teksty również, jak widzisz, to jest satyryczne. Leszek jest już od dłuższego czasu współpracownikiem naszego wydawnictwa. Coraz swoje teksty podsyła, no i szereg ich zaczynamy również drukować. A Leszek kim jest? Jest znaną postacią w kraju z tego względu, że już kilkakrotnie zajmował pierwsze miejsce na turnieju Łgarzy w Bogatyni, gdzie Artur Andrus jest przewodniczącym jury. No i został chyba kilkakrotnie już księciem Łgarzy, królem Łgarzy, także Łgarza bierzemy też na swoje konto i publikujemy, żeby pokazać naszym czytelnikom.
E, trochę o twórczości teraz mi powiedz Katarzyny Sawczuk właśnie. To jedna z tych młodych adeptek sztuki pisarskiej.
Katarzyna Sawczuk jest w tej, w tej chwili uczennicą drugiej klasy liceum Emilii Plater w Białej Podlaskiej. Chciałem powiedzieć, że już wiersze drukowane były w Gościńcu Bialskim. Następnie tutaj są po raz pierwszy drukowane w Podlaskim Kwartalniku Kulturalnym. Jeden z jej wierszy, znakomity zresztą, został opublikowany w międzynarodowej antologii yy, wydanej przez Olgę Lalić-Krowicką, Serbkę, Serbkę mieszkającą w Polsce, i to ten wiersz został wydrukowany w dwóch językach.
To jest ciekawostka.
To jest ciekawostka, no jest gruba antologia, to jest stu pięćdziesięciu literatów z całego świata drukowanych, Słowian, mieszkających w różnych krajach, nawet w Ameryce, w Gwatemali. No i wśród nich jest nasza siedemnastoletnia po prostu literatka, która no wspaniałe, piękne wiersze pisze. Chciałem powiedzieć, że W tym roku przewidujemy druk jej tomiku poetyckiego. W drugim półroczu ukaże się, to będzie jej debiut literacki. No proszę, w wieku osiemnastu lat będzie miała tomik poetycki. A za tym pójdą oczywiście recenzje literackie, gdyż mamy tutaj, współpracujemy z pewną liczbą krytyków literackich, nie w Białej, bo w Białej o takich trudno, natomiast w Lublinie pani Maria Makarska współpracuje z nami. W Warszawie dwie osoby, Dorota Szumilas oraz Jolanta Bogna-Serafińska. Mamy też jedną panią w Brześciu, która pisze nam recenzję i przysyła tutaj, no trzeba te teksty tłumaczyć. Tak się składa, że również tłumaczę z języka rosyjskiego na polski.
Telefony będą się urywać, skrzynka mailowa będzie pełna. Podlaski Kwartalnik Kulturalny numer drugi. Gdzie go można dostać? Jak go można zdobyć?
Można go nawet w dziale regionalnym Miejskiej Biblioteki, a poza tym będzie ten drugi numer, bo jeszcze nie ma go, będzie w Księgarni Podlaskiej. Tam, jak wiadomo, jest cały regał z regionaliami, każdy numer tam jest wstawiany i będzie również w sprzedaży w księgarni S A S.
Jeszcze zapytam o jedynkę. Tutaj Roman Pieńkowski, piano pianissimo, olej płótno i dziwny koncert grafika. Takich jedynek widziałem już więcej. No też są dzieła sztuki.
Przedtem umieszczaliśmy fotografie w poprzednich latach, ciekawe, atrakcyjne naszych fotografików różnych, głównie Mirosława Bajkowskiego. No w tym roku postanowiliśmy umieścić rysunki, obrazy. W pierwszym numerze tegorocznym, mogę tu pokazać, są piękne anielice Sylwii Kalinowskiej z Janowa Podlaskiego. Tak oto wyglądają.
Tu właśnie y, dobry moment, żeby wspomnieć, że są numery archiwalne również do zakupu i do, do dostania tutaj.
Jest pewna, pewną liczbę można kupić, które numery jeszcze się nie rozeszły w pełni, niektóre się rozeszły, także pewnych nie ma. I to jest, to jest właśnie Sylwii Anielicy z Janowa Podlaskiego, tak zwane Anielice. Tutaj, a to jest połączenie dwóch obrazów Romka Pieńkowskiego. Na trzeci numer szykujemy grafikę Arka Sawczuka, który jest stałym naszym współpracownikiem. Myślimy jeszcze, kto może być czwartym, ale może ktoś nam mailem podeśle swoje propozycje, swoje skany i być może coś z tego uda się ciekawego wybrać.
Propozycja dla, dla słuchaczy Radia Biper i, i telewidzów Białej T V. I jeszcze na koniec parę słów o sukcesie Akantu.
Sukces w Akancie. Otóż jest to ogólnopolskie czasopismo literackie wydawane w Bydgoszczy, znane i cenione w, w skali całego kraju, miesięcznik, którym no, trudno się dostać. Tak się udało, że nawiązałem kontakt z sekretarzem redakcji tego czasopisma i wysłałem wiersze naszych literatów. I w tej chwili w tym numerze czerwcowym umieszczone zostały yy, dwa wiersze Oli Pieńkosz, uczennicy, która w tym roku maturę zdaje. Poza tym Agaty Szczodrak, mieszkającej tutaj w Białej, oraz Heleny Romaszewskiej, też z Białej. Mam y, zapowiedź od sekretarza redakcji, że będą również kolejne drukowane. Z tego wnoszę, że nasze wiersze spodobały się i, i są przyjmowane.
Taki tytuł nauczycielom języków, hum, nauczycielom przedmiotów humanistycznych, historykom byłby pomocny w pracy w szkole?
Myślę, że tak, to powinna być każda biblioteka gimnazjalna, każda biblioteka licealna, może nawet i szkoły podstawowe, dlatego że wiersze powinny trafiać do wszystkich, to jest jedna rzecz, a druga, tematyka regionalna również powinna trafiać. Dla historyków to jest potrzebne. Tam są również artykuły z, z dziedziny sztuki. No, na przykład w następnym numerze kwartalnika będzie artykuł Adriany Trzepiota z Warszawy o twórczości Sylwii Kalinowskiej właśnie z zakresu sztuki. Być może, że kolejne pojawią się teksty. No, mamy spory, sporo materiałów, sporo tekstów do druku. Kolejka jakaś nawet się tworzy dosyć spora. Niektórzy no, chcą dobijać się, chcą, żeby ich drukować częściej, ale takich możliwości nie ma, bo chcielibyśmy wszystkie dobre teksty, żeby puścić. Nawet niektórzy sugerują, zróbcie z tego dwumiesięcznik, zróbcie więcej stron, no ale to wszystko wymaga środków finansowych, a tych za dużo nie ma.
Grzegorz Michałowski, redaktor naczelny Podlaskiego Kwartalnika Kulturalnego. Drugi numer jest już do nabycia w Miejskiej Bibliotece Publicznej Białej Podlaskiej. Zapraszamy, naprawdę warto.